Włącz i zostań z nami.
Jak rozmawiać z dziećmi o ekologii, gdzie rodzice i nauczyciele mogą szukać inspiracji? O to zapytam Arkadiusza Wierzbę z wrocławskiego EkoCentrum. Witam, dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry.
Jak zaszczepić u dzieci tego ducha ekologii?
Wydaje mi się, że takim pierwszym miejscem i pierwszym bodźcem, który dziecko może otrzymać, to jest dom rodzinny i nawyki domu rodzinnego. To jest takie pierwsze ekocentrum, w którym każdy z nas może się nauczać, jeśli, jeśli oczywiście jest to miejsce, w którym takie nawyki są praktykowane. Więc do nas trafiają już dzieci, które bardzo dużo wiedzą. Słyszały już o ekologii. Jak pracujemy, najmłodsze grupy, z którymi pracujemy, to są hmm, przedszkolaki, najrzadziej, ale rozszerzamy ofertę też na nich. Później nauczanie wczesnoszkolne i kolejne grupy, ale ponieważ trafiają do nas właśnie w najmłodszym wieku dzieciaki z przedszkola, to jest bardzo ciekawe, że one już trafiają i słowo ekologia i samo określenie eko wcale nie jest im obce. Już potrafią z tym skojarzyć pierwsze rzeczy. Także wydaje mi się, że pierwszym takim miejscem, gdzie można to zaszczepić, jest dom.
Mhm. Czy w obecnych czasach właśnie łatwiej jest tego ducha ekologii zaszczepić?
Hmm. To jest ciekawe pytanie, bo z jednej strony jest właśnie ta wiedza, jest szerzej dostępna. Samo słowo eko jest odmieniane przez wszystkie możliwe przypadki, pojawia się w, w nazwach różnych produktów yy, i można powiedzieć, jesteśmy tym otoczeni na różny sposób, więc z jednej strony jest łatwo, możemy się odwołać do takiego kontekstu. Z drugiej strony ten kontekst bardzo często to za mało, żeby móc wdrażać sensowne praktyki, które mają rzeczywiście jakiś taki charakter mm, zasadniczej zmiany. Bo często to są po prostu tak jak marki. Jak coś jest eko, to, to, to znaczy, że, jest, że, że warto w to zainwestować, że się lepiej wygląda, a niekoniecznie, niekoniecznie to ma taki głęboki wpływ na środowisko. Natomiast czy jest łatwiej w związku z tym? No właśnie, łatwiej, bo, bo, już, bo, już, bo już jesteśmy tym otoczeni i wiemy, że to ma jakieś znaczenie. Coś jest na rzeczy, przychodzimy z taką wiedzą, ale bardzo często też z pewnymi stereotypami na ten temat. Eko to znaczy zakręć kran w domu, eko to znaczy posegreguj śmieci. <clears throat> I to są rzeczy ważne zapewne, ale jeśli eko, to przede wszystkim z ekonomicznego punktu widzenia, mniej z ekologicznego. Czyli ważniejsze ze względu na nasz portfel, na nasze domowe zasoby, mniej ze względu na środowisko, a to dlatego, że nie mają tak zasadniczego wpływu jak te sprawy, o których my mówimy na naszych zajęciach, mówimy czy pracujemy.
Zapytałam o te obecne czasy, bo jesteśmy bardzo zabiegani, na nic nie mamy czasu. I jak właśnie tutaj wyrabiać sobie te pozytywne nawyki?
Mhm. Przede wszystkim dać sobie ten czas. I kiedy my pracujemy z młodzieżą, pracujemy z dziećmi, pracujemy z dorosłymi, taki, taki średni czas trwania naszych zajęć to jest około czterech godzin. Mogłoby się wydawać, że to dużo w porównaniu do tego, ile trwają na przykład lekcje w szkole, że jedna trwa czterdzieści pięć minut, a my zapraszamy do nas uczestników, uczestniczki naszych zajęć na cztery godziny. To jest właśnie po to, żeby dać sobie chwilę oddechu. Wszystko ma być szybko, jeszcze szybciej. My mówimy, zatrzymajmy się na chwilę, rozejrzyjmy się dookoła, po co tak pędzimy, jaki jest cel tej naszej gonitwy, czy ten cel jest warty tego, żeby go podtrzymywać, może warto go zmienić, może warto zwolnić, może warto też zobaczyć, z jakiego punktu wychodzimy. <clears throat> Więc jeśli pyta Pani o czas, to my chcemy sobie ten czas dać i chcemy go dać nasz, uczestnikom naszych zajęć.
A jak żyć ekologicznie we własnym domu?
Hmm. Mhm. Przede wszystkim, gdybym się, gdybym ja dostał takie pytanie, o tak gdybym ktoś zapytał o radę, to pomyślałbym przede wszystkim o naszej żywności i bardzo dużo naszych tematów edukacyjnych krąży wokół kwestii żywności i odżywiania, ponieważ tam jako konsumenci mamy największy wpływ na środowisko. Wybierając jedne produkty zamiast drugich, lokujemy nasze pieniądze w, w działaniach, które mogą być dla środowiska korzystne lub nie. Dotyczy to nie tylko eko, ekożywności, czyli takiej, która jest właśnie w ten sposób omarkowana jako, jako organiczna, biologiczna, czy jak to tam czasami się nazywa, tylko bardziej zasadniczych i bardziej prostych, mianowicie ograniczenie na przykład spożycia mięsa. Rzecz, która jest do zrobienia przez każdego, nie wymaga specjalnych nakładów, środków, poza tym, żeby na, poza, poza nakładem pewnego czasu na początku, żeby nowy nawyk się wyrobił, psychologia społeczna mówi, że jest potrzebne około dwudziestu jeden dni. dwadzieścia jeden dni na to, żeby wdrożyć jakieś, jakieś nowe, nowe schematy własnego działania. <clears throat> Wszystkiego można się nauczyć. Nie od razu, nie na już, nie na hop i hura, dowiadując się, próbując i wchodząc w to. Więc ja bym powiedział, zacz-, jeśli chcesz zacząć y, y, żyć ekologicznie w swoim domu, zerknij na swoją lodówkę. Zobacz, skąd pochodzą twoje potrawy. Czy, czy musisz naprawdę jeść banana, który leciał do ciebie osiemnaście tysięcy kilometrów z Ekwadoru i w czym on jest lepszy, czy jest tak bardzo lepszy od na przykład naszego jabłka, które będzie lokalne, a w związku z tym nie wyprodukujemy tyle gazów cieplarnianych. Samo też jabłko nie będzie pokryte ogromną ilością chemii potrzebną do transportowania produktów na duże odległości. Następnie zerknij na to, czy w składzie twoich produktów pojawia się olej palmowy. Olej palmowy nie ma żadnej wartości odżywczej, a, a jego produkcja jest związana z wypalaniem lasów deszczowych w Indonezji, co przyczynia się nie tylko do ka- katastrofalnej dewastacji środowiska, ale również do zubożenia tamtejszej ludności. <clears throat> I Wszystkie te kwestie, które, które, na które zwróciłbym uwagę w lodówce, one jednocześnie wiążąc się ze środowiskiem, wiązałyby się ze zdrowiem nas samych. Więc jeśli chcesz żyć ekologicznie, zatrzymaj się na moment i zobacz, co jest dobre dla swojego zdrowia. Prawdopodobnie to, co jest dobre dla swojego, twojego zdrowia, będzie też dobre dla środowiska.
Mhm. Gdy już podejmiemy taką decyzję, chcemy, chcemy żyć ekologicznie i chcemy do tego namówić nasze dzieci, to gdzie szukać takich inspiracji? Wiemy, że internet jest pewnie takim źródłem wiedzy, ale co taki właśnie rodzic powinien przede wszystkim zrobić?
Mhm. Mówi Pani wiedza. Ja się z tym jest, zgodzę. Wiedza jest bardzo ważna i źródła, źródła wiedzy, umiejętność ich rozróżniania i krytycznego do nich podejścia jest ważna, ale tym, co zanim pojawi się wiedza, zanim wkroczy na, na teren działań edukacyjnych wiedza, ważniejsza jest świadomość i postawa. Żeby coś zacząć praktykować, trzeba najpierw przeżyć, doświadczyć, zdać sobie sprawę, a więc nabrać pewnej świadomości, przyjąć pewne wartości za swoje. Więc dlatego my na naszych zajęciach pracujemy przede wszystkim na postawach. Wiedza ma dla nas pewne znaczenie, odwołujemy się do niej, ale zawsze ma to miejsce po pewnym procesie, w którym punktem początkowym jest doświadczenie. Korzystamy w związku z tym z metod aktywnych, które sprawiają, że uczestnicy zostają postawieni w pewnych sytuacjach, kiedy muszą na przykład dokonywać jakiegoś wyboru, a następnie mogą spojrzeć, jakie są konsekwencje danych wyborów i podjąć, po, po podjęciu refleksji, co mogliby sami zrobić, my przychodzimy dopiero wtedy z pewną wiedzą i mówimy, słuchajcie, jedna z waszych decyzji prowadzi tu, jedna prowadzi tutaj. Możecie je podjąć, biorąc pod uwagę tylko swój komfort, ale również komfort innych, środowisko, zwierzęta, zdrowie i tak dalej. Jest doświadczenie pewne, wtedy może się dopiero pojawić teoria. Jeśli zrobimy to na odwrót, to będzie trochę tak jak z uczeniem się, gdybyśmy, gdybyśmy zamiast ka- y, czytać lektury, kazali się ich najpierw nauczyć na pamięć, zanim doświadczymy fabuły. Byłaby to droga po prostu donikąd. Więc jak zaczynać, jak, jak pani pytała rodziców, co mogą robić, czy, czy rodzice mogą pracować na postawach? Oczywiście. Mianowicie w każdym momencie, kiedy podejmują wybór, kiedy dziecko w domu jest postawione przed wyborem. Wtedy jest ten moment na to, żeby, żeby pokazać, popatrz, twój wybór nie odnosi się tylko do ciebie. On ma wpływ na wiele różnych rzeczy. Kiedy zrobisz A, pojawi się B. <clears throat>
Wspomnieliśmy tutaj o domu, ale Pan wspomniał o lekturach, czyli chciałabym zapytać teraz o szkołę. Jak to jest z tą edukacją ekologiczną w szkołach?
Elementy edukacji ekologicznej są, pojawiają się w podstawie programowej na różnych etapach kształcenia i w obrębie różnych przedmiotów. Przede wszystkim na biologii oczywiście, z racji ochrony środowiska, ale również na geografii, ze względu na to, że w programie geografii jest obecny, są obecne zmiany klimatu. Pojawiają się też zagadnienia edukacji ekologicznej w ramach wiedzy o społeczeństwie, więc ta edukacja jest tam, ale tak jak pani powiedziała, ma ona przede wszystkim charakter teoretyczny i wiedzowy, to po pierwsze. Po drugie, jest bardzo rozproszona.
Mhm.
Różne, to jest w ogóle problem szkoły, wydaje mi, dla mnie jako edukatora zawsze, że szkoła jest bardzo pokawałkowana, a kiedy przychodzą do nas na zajęcia nasi uczestnicy, my próbujemy z nimi wejść, zaprosić ich do takiego spojrzenia całościowego na, na ogólną naturę zjawisk, na to, jak wszystkie rzeczy są ze sobą połączone. Więc my trochę korzystamy z ich wiedzy, którą oni mają w szkole, zapraszamy ich do tego, żeby te różne kawałki scalili. <clears throat> I jeśli korzystamy z tej wiedzy, to zawsze w taki sposób, że to oni są tymi, którzy nam mówią, co już wiedzą. Najpierw jakby dowiadujemy się, co, co, z czym oni do nas przychodzą. I na tym, z czym oni przychodzą, pracujemy, bo te dzieciaki bardzo dużo wiedzą. Taką naszą ulubioną metodą pracy w, w EkoCentrum jest rozmowa, a bardziej profesjonalnie czasami nazywana metodą majeutyczną, sokratejską, gdzie w ramach rozmowy uczeń doprowadza się ucznia, uczestnika do takiej sytuacji, w której z niego rodzi się ta wiedza, że on już ją ma, ona tam w nim już jest. My tylko pomagamy przyjść jej na świat.
Wspomniał Pan o jednej z metod właśnie pracy w EkoCentrum. Ja chcę zapytać o konkretne działania, projekty, programy, które Państwo realizują, jeżeli chodzi właśnie o młodych ludzi i, i o młodzież, czy to ze szkół, czy to z przedszkoli, o tych najmłodszych bohaterów.
Mhm. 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 W ramach projektów realizowanych z finansów, z funduszy miejskich organizujemy już od kilku lat edukację ekologiczną. Temat w danym roku, w danym cyklu edukacyjnym jest zawsze związany z konkursami, jakie rozpisuje miasto i gmina Wrocław i my się jakby ten nasz program co roku dostosowujemy do potrzeb wyrażanych przez naszego, naszego sponsora. To są, do tej pory zajmowaliśmy się takimi zagadnieniami jak na przykład zapobieganie powstawaniu odpadów, to ważne, nie recykling, tylko zapobieganie powstawaniu.
Jaka jest różnica?
<clears throat> Mhm.
Wyjaśnijmy od razu.
No to jest, różnica jest związana z zasadą trzy R, którą my promujemy na naszych zajęciach, gdzie recykling to jest za mało, to jest tylko jedno z tych trzech R i ono jest na samym końcu. Pierwsze i najważniejsze to redukcja. Cykl zajęć, który właśnie się teraz kończy, finansowany z miasta, nosił właśnie tytuł R jak redukuj i poszczególne zajęcia miały odpowiednie podtytuły. Recykling to za mało, to były pierwsze zajęcia, drugie odpowiedzialna konsumpcja i trzecie zostań ambasadorem odpowiedzialnej konsumpcji. Więc mamy taki pakiet ogólnośrodowiskowy, gdzie punktem wyjścia do rozważań, takim, taką wrzutką są właśnie odpady, ale nieograniczone do segregacji, do recyklingu. Temu poświęcamy najmniej miejsca. Innym projektem realizowanym z miasta jest projekt wodny, który ma w sobie komponent terenowy, w ramach którego uczniowie razem z profesjonalnymi przyrodnikami zwiedzają wrocławski węzeł wodny, Zapoznają się z, z ekosystemem Odry, z żyjącymi tam organizmami, zależnościami człowieka od przyrody oraz zajęcia salowe, na których zajmujemy się stosunkami wodnymi na świecie i kryzysem wodnym, problemem z dostępem do wody, a także zjawiskiem, czy może problemem wody pośredniej obecnej w naszych produktach. Jedne produkty są bardziej wodożerne, inne mniej, a ponieważ najwięcej wody zużywamy w rolnictwie, w związku z tym kładziemy na to duży nacisk na naszych zajęciach. Więc to są tak wodne, wodne, mm, odpadowe i cały szereg innych, które w zależności od tego, jak są rozpisywane w danym, w danym roku różne konkursy, konkursy naszych grantodawców, tak my z naszymi już przebytymi kampaniami przychodzimy. I wśród tych tematów są na przykład y, y, ekosystem miejski ogólnie, miasto jako ekosystem, jego mieszkańcy, ich potrzeby i, i nie tylko ludzie, ale również zwierzęta i rośliny. To jest, to była kampania Moje Miasto, Czyste Miasto. Mamy też warsztaty, które mają w sobie komponent takiej edukacji międzykulturowej, integracyjnej. To są tegoroczne warsztaty Każdy inny, wszyscy równi, które, które są poświęcone między innymi kryzysowi migracyjnemu, spojrzeniu na przyczyny związane również z, ze zmianami klimatu i z, z katastrofami ekologicznymi. I jeśli chodzi o przedszkolaków, mamy bardzo ciekawy projekt smogowy. Smogowy, w którym dzieciaki nakręciły zresztą film, w którym, w którym krzyczą, że nie, nie dadzą się smogowi, smogowi porwać. Już nie pamiętam, jakie tam jest dokładnie określenie. Dla dzieci ten projekt jest, kierujemy go dla dzieci, bo jest to szczególnie ważne, ponieważ one są szczególnie narażone na problemy związane z zanieczyszczeniem powietrza we Wrocławiu. Jest to problem palący. To jest drugie miasto pod względem zanieczyszczenia powietrza po, po Krakowie w Polsce, nie, w tej, na tym niechlubnym podium. I, i, no i właśnie, najbardziej na to narażone są dzieci, kobiety w ciąży i osoby starsze i do nich to nasze działania antysmogowe kierujemy z, taką szczegół-, z tym szczególnym tym naciskiem. I jeszcze bardzo ważna grupa zajęć to są zajęcia, tak zwane warsztaty upcyklingowe. Ponieważ nie skupiamy się na recyklingu, to dajemy pierwszeństwo upcyklingowi, czyli nadawaniu reanimacji, można powiedzieć, nadawaniu nowego życia przedmiotom. Mamy, mamy w EkoCentrum specjalistkę od tego typu warsztatów. Agata Łoś prowadzi u nas takie otwarte zajęcia, podczas których robi z odpadów absolutnie niesamowite rzeczy. Od biżuterii, przez portmonetki, po, po ozdoby.
Najprzeróżniejsze rzeczy. To mamy, to są zajęcia otwarte, każdy może wziąć w nich udział. Niestety jest pewien problem, mianowicie zawsze jak ogłaszamy je, praktycznie w tym samym dniu, ewentualnie w następnym, wszystkie miejsca są już zajęte. Taką cieszą się popularnością, bo po prostu bardzo fajne rzeczy można zrobić z odpadów.
Czyli młodzi wrocławianie chętnie korzystają z działań EkoCentrum.
Bardzo chętnie i nie tylko młodzi. Muszę powiedzieć, że bo my po każdych naszych zajęciach prosimy o opinię anonimową. Czasami prosimy, żeby uczestnicy, uczestniczki napisali do nas list. Czasami, żeby dla nas coś narysowali, jeśli są młodsi. <clears throat> I ja później jak przeglądam po zajęciach te, te listy i te rysunki, to jest taki, to jest takie paliwo dla mnie, które sprawia, że ja chcę tam przychodzić, ponieważ czytam, że oni również chcą przychodzić. Mówią, że było fajnie. Dostaję takie zwroty, że na przykład po raz pierwszy ekologia nie kojarzy im się z czymś nudnym. To było też takie, pamiętam, urocze, że mnie, że mnie to bardzo zbudowało. <clears throat> Chcą przychodzić i reklamują te zajęcia wśród swoich znajomych. Ktoś na przykład przychodzi na nasze zajęcia, ponieważ słyszy od kogoś innego, że jest, że jest świetnie. Z roku na rok też liczba uczestników naszych zajęć się zwiększa.
Czyli zapraszamy do EkoCentrum. Arkadiusz Wierzba z wrocławskiego EkoCentrum był gościem telewizji Rodzina. Bardzo dziękuję.
Dziękuję.
Gramy dla Ciebie i Twojej rodziny.